Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Black Mesa, czyli naszego szaleństwa w przeszłości z grafiką z trochę mniejszej przeszłości. Mm, jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy odcinek mniej więcej tak. E, także teraz spróbujemy ten odcinek skończyć w trochę innym, inny sposób. No, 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 no. Chodź, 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 chodź. Chodź. Jest, idealnie. Wybuchnij spokojnie, spokojnie. Nie pali się. To znaczy się paliło, ale... Ale nie wcelowałem. Zapiszmy sobie może w tym momencie. Hello. Oż ty. Oryginalne obcy. Już ich widzieliśmy. Na samym początku, kiedy byliśmy w innym wymiarze przez chwilę. Znaczy nie w innym wymiarze, tylko w innym miejscu. O. Dobra. Coś tu miałeś ciekawego? Miałeś. Broń. Szkoda, że nie można tych... O, cześć. O, cześć. Uuu. Normalnie w golfa można grać. No po prostu nie wierzę, że to się stało. Po prostu nie wierzę. <laughs> Co ja zrobiłem? Ojej. No, nie skaczcie mi tu. No, teraz one się powinny mieć ze sobą. A nie, po prostu przejęcie było. No, ty za blisko.
O, to właśnie chciałem zrobić. <laughs> Czy to nie piękne? Naprawdę nie mam pojęcia, po co tu przyszedłem. Ja zapalmy światło zaraz. Tu, tu nigdzie nie dojdziemy. Oż ty! Kurczę, myślałem, że zdążę go dorwać. Oż ty! Ale mi mało życia zostało. Tutaj byśmy chcieli wyjść, ale nie wyjdziemy. Hmm. Nam chyba trzeba dojść. Swoją drogą ciekawe, czy granat złapie? Nie złapie. Marnowany granat. No. Ciekawe, czy woda? Tak, chyba będziemy zalewać. To może zapiszę w międzyczasie. A co? Przynajmniej tak to wygląda, jakbyśmy mieli zalać te tunele. Tak, dokładnie. Siedem życia. I zginąłem. O! Łapki w górę. W taki głupi sposób ginąć, nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Aż się napiję. Dobra. To się samo przekręca? Nie. To się nie przekręca. Dobra, ale to w takim razie... Dobra, może ciebie też na wszelki wypadek zabiję. Ciebie też. Dobra, i tu mamy się dostać w takim razie. Okej. Zobaczymy, czy się uda tym razem. Bez niepotrzebnej, głupiej, idiotycznej, bezsensownej, żałosnej, mm, szyderczej śmierci. Dobra. Biegiem, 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 biegiem. Okej. A ten trup, co tutaj leżał, to chyba ten, którego zabiliśmy.
Dobra. Apteczka. Mm, apteczka, apteczka. Ale tu widzę, że apteczki się używa. Nie tak jak w oryginale. Hmm, teraz zerknę na klawisze w takim razie. Ty, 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 aktywuj, przeładuj broń, użyj przedmiotu. Działko latarka, zbliżenie, wyślij, wezwij dru drużynę. Ostatnia pozostałe. Zrzut ekranu. Nie. Czy ja wyleczyłem się? Nie wiem. Dobra, zapiszmy. Gdyby mi wywaliło, to nie chcę, żeby... Tak, znowu mi przerwało. Znowu mi przerwało wczytywanie poziomu. Gdyby wywaliło, to nie chcę, żeby musiał wracać. Nie wiadomo ile. Ostatnio miałem szczęście, dlatego że jak wywaliło, to tak naprawdę niedużo mi się zdarzyło przejść. O! To miejsce za to pamiętam z oryginału. Oż ty, ktoś tam się pojawił. Atak headcraba? Skąd? A, tam jesteś. Pierwszy strzał to miała być zmiana broni. Trochę mi nie wyszło. Tylko troszeczkę. Dobra, zobaczmy. W zasadzie w tak wąskim tunelu to może zmienimy broń. Normalnie grafika jak... Jak grafika. No. Widać obraz? Widać obraz. Chyba, chyba o to chodzi, nie? Skręcamy. O, wiedziałem, że tu będziesz korytarzu. No i tutaj się pewnie do tej stróżówki dostaniemy. Tak, wpadliśmy na amunicję. Leczenie. Będziemy zdrowi. O, jacy zdrowi prawie. A miało być tak pięknie. Pusty. Rozbity monitor. Dobra, tutaj widzę, że nic nie ma. O, headcrab. O, masz. Jeszcze na zaś. Dobra. Problem, że w tych wszystkich beczkach... O, właśnie, no. Dopiero pierwszy znaleźliśmy, a tutaj bardzo często się znajdowało coś w tych beczkach. Dobra, tu nie otworzymy, tu nie otworzymy. No to zapisujemy i zjeżdżamy w dół. Dlatego, że żeby wyjść z Black Mesa... Nie, to by się nie da logicznie wytłumaczyć.
Po prostu nie mamy innej opcji. O, tam na dół, tam, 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 tam. Ale tak, trzeba uważać. Oż ty. No, nie widzę cię. Ależ ja tu... Dobrze, że one przeskakują, ale dostajemy od nich jak nie wiem. No, byłem pewien, że dostanie. Jezu, ale mnie jadą. Jeszcze. Dobra. Poradzimy sobie z wami tak. Nie ma takiego kabowania. Ale mnie zjechali. Dla mnie jak nie wiem. Dobra, tego nie rozwalimy. Ale zapiszmy sobie. U, jaki przeciek. Mm. Tak. Cholera, tam mogliśmy chyba przeskoczyć w międzyczasie, jak zjeżdżaliśmy. Mm, teraz już tam chyba nie wejdziemy. Chociaż nie, nie wejdziemy tam. Nie ma opcji. Chyba że widzicie jakąś drogę, to podpowiedzcie. Nie podpowiadacie. Nie, nie ma nic w tych skrzynkach. Dobra, tam możemy iść. A co tutaj stąd? O, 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 nie. Najpierw to idziemy tu. To ma podpis For Gordon Freeman. Dobra. A, F sześć, nie F pięć. Dobra, zalane tutaj, czyli nic nie zrobimy. Szkoda, szkoda, że tam nie wyszliśmy. Coś ciekawego można było tam pewnie znaleźć. Za bardzo się skupiłem na, chciałem powiedzieć walce, ale nie można tego nazwać walką z prawami. Amunicja, dobrze.
Wow. Wow. Cześć, headcrabku. Co, żyjesz? Ale nas załatwili. Hmm, czyli tutaj pewnie będzie trzeba... O, zmień. Plusk wody. Wow. Geronimo! Nie, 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 nie. O. Myślałem, że to ładowało poziom, że tam jednak można było dojść. A to nas zabiło po prostu i bez informowania od razu wczytało poziom. Ale ja tam bym chciał na główkę stąd skoczyć. To była dobra opcja, nie? F sześć. Dobra, tu możemy... Lepiej nie próbujmy w takim razie, jeżeli nam radzi gra, żeby tu iść. Nie próbujmy. Dobra, znowu mi przerwało wczytywanie. Jeżeli gra radzi nam, żebyśmy tu poszli, to raz od biedy można się posłuchać gry. Tutaj pewnie będziemy spadać. Przejdziemy? Przeszliśmy. Ale tu też będziemy spadać. Dobra. Zapiszmy. Wyłączmy latarkę. I o, jesteśmy tutaj dokładnie, tylko że zniknął nas headcrab, dlatego że wczytał nowy poziom. Dobra. A szkoda, miałem taką ochotę na mięso z headcraba. U, drzwi do pokoju. <clears throat> Zejście na dół. Ale zobaczmy najpierw, co tutaj. O. Power, życie, zobaczmy, odnowi od razu? O, od razu, czyli ja wtedy po prostu nie zauważyłem, że... Ale tam walczy. Wow. Uciekaj, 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 uciekaj. Ale bajer. Na łomie też się pojawiło. Dobra, zapiszmy. Schodź. Wow. Wow, dostaliśmy. Dobra, ale on dostał bardziej. Bajernie, bajernie zrobiony ten atak, zdecydowanie poprawiony w porównaniu do oryginału. Bardzo kurde śmieszne. Normalnie tak się uśmiałem, że <laughs> Będą mi dawać zużytą apteczkę. Tutaj się nigdzie nie dostanę, nie? O. No nie. Zapiszmy. Tu jakaś drabina na tą drugą stronę jest. O Jezu, ale mi przez chwilę skoczyło. Co, co to było w ogóle? Lol. Wow. Nie, tędy nie wejdziemy na pewno. Czyli możemy tam dojść. A w tą... Gin. No. Jezu, co się dzieje? To są tylko kraty. W tym jedna oświetlona na czerwono światłem z dziwnego pochodzenia. Okej. Krzyk, krzyk Barnacle. Krzycz Barnacle, krzycz. Wow. Dobra, tu mieliśmy się dostać. I tu drabina jest drabina. Tu nic więcej nie ma, nie ma. Okej. Okay. Trzeba się wysuszyć. Dobra. O, no. Nie wiem, co to za spadki wydajności, ale stałem, że to raczej jest u mnie problem. Coś cholera się musi u mnie robić teraz. Tylko co? Hmm. Aj. Nie ogarniam tego. No, wyleczyliśmy się. Byliśmy w fatalnym stanie, ale teraz już jesteśmy zdrowi. Ajajaj, katarek. No niestety taka jest teraz pogoda. Trochę mnie przeziębienie łapie. Ha, widzisz? Nie ma szans. Dobra. Tej beczki może nie ruszajmy. Ups. To musiało boleć. Zapiszmy. O.
What's black and white and should be red all over? Red all over. <laughs> Dobre, dobre. Tak, te obrazki też są tutaj fajne, z takim lekkim humorkiem. No, umówmy się, to nie jest gra. Inaczej, to jest gra w miarę poważna, ale nie jest gra stuprocentowo poważna, śmiertelnie poważna. Nie jest tak, że sobie nie mogą pozwolić na trochę żartów. Które w oryginale zresztą też były. Okej. O, dobra. Wydaje mi się, że to miejsce pamiętam. Z... Tak, to miejsce pamiętam. Z oryginału. Na ile dokładnie to już inna sprawa, ale pamiętam. Mm. I na ile oni tutaj to dokładnie zrobili. To znaczy dokładnie, dokładnie tego na pewno nie zrobili, bo idealny port to to nie jest. Na szczęście. Idealny port by się nie sprawdził. Hmm. Teraz pytanie, my tu musimy przeskoczyć pewnie. Dobra. Tylko gdzie przeskoczyć? Wow! Tak, idealnie. Idealny moment na ścięcie. Po prostu łapki w górę. Albo w dół. Po prostu tak idealny moment na ścięcie. Ale zaraz, jak my tam mamy... Bo tutaj mi się wydaje, że powinniśmy móc wejść i uruchomić te... Hmm, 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 hmm. Dobra, może zapiszmy. Tam nie przeskoczę. To co, po prostu schodzimy? No to dobra, schodzimy. Ło, i znowu! Znowu skok! I tak powoli się zbliżamy do końca tego odcinka. Także można poginąć trochę. Oczywiście robię to specjalnie dla was, nie? Mam nadzieję, że ktoś to wierzy.
Hmm, no bo jesteśmy tu. A, ty, a tam mamy się dostać. Dobra. Tak. Już wiem, gdzie mamy się dostać. Ale nie wiem, czy się stąd, gdzie teraz jesteśmy, tam dostaniemy. Czy czasem nie będzie trzeba wczytać wcześniejszej gry. Kurde. Ale żebym zrąbał. Wow, wow, wow. Jest, udało się. Jezu, jak to się udało doskoczyć. Dobra, dobra. My się tam musimy. Nie, nie musimy się tam dostać. Ja nie mogę, tam nie ma tych. Oj, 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 dobra. Widzę, że teraz się tu już w tym odcinku nie dostaniemy nigdzie. Nie, no musimy się tam przedostać. Na pewno. Ale stąd to już się nigdzie nie przedostaniemy. No dobra. Myślę, że w takim razie w tym momencie skończymy ten odcinek. Tak, to, to może być dobry pomysł. A jeżeli to jest zły pomysł, to i znacie się na dobrych pomysłach. No co, co, co ja na to poradzę? A, kurczę. Tu nie przeskoczymy na pewno. Gdybyśmy tam doskoczyli. Zaraz. A z shiftem gdybyśmy spróbowali. Tak, tylko że z tymi skokami. Uuu, wow, wow, wow. Udało się. Zapiszmy. Zapiszmy. Tak, to jeszcze w tym odcinku w takim razie dojdziemy tam. Wow, uuu, wow. To, że się złapaliśmy. Tak. Dobra. Ja, ja nie wierzę, wy też możecie nie wierzyć, ale doszliśmy tu, gdzie trzeba. I w tym momencie już naprawdę będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zawsze skropnijcie jakiś komentarz. Uwielbiam je czytać. A ostatnio ich trochę mało jest. Na dzisiaj to mi tyle. See you.